Gotowe wesele. Więc weselicho było. Mogliśmy poglądać już, jak to wszystko wygląda. Okrągłe stoły u nowego dzieciaka w rodzinie. Z uroczym, spokojniutkim maluszkiem, który cały czas śpi. Już Ramoneski, jest już pierwsza kolekcja jesienna na C&A, więc stwierdziłam, że zamówię, zobaczę. Halo, dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj jest ważny dzień, dużo się rzeczy będzie działo. Pierwsze, co mamy do zrobienia, pierwsza misja to jadę z moją siostrą, z moją mamą, z narzeczonym, nie mojej mamy, narzeczonym mojej siostry, oglądać salę weselną, bo moja siostra planuje weselicho, więc potrzebuję wsparcia, potrzebuję podpowiedzi, więc jedziemy dzisiaj oglądać salę weselną.
I should let go. I should let go. I should let go. I should let go. I should let go.
Toaletkę też musimy obejrzeć.
I should let go. I should let go. I should let go.
I wróciliśmy. Mogliście zobaczyć, jakież zarąbiste. Może sobie ściągnę okulary, ale nie wiem. Nie wiem, bo trochę świeci. Jakież zarąbista miejscowa. Byliśmy oglądać właśnie z moją siostrą. To nazywa się Villa Love. Znajduje się w Izdebniku pod Kalwarią. Jakoś tak w okolicach. Przepiękne wnętrza, przepiękne, a przepięknie po prostu wszystko zorganizowane. Akurat byliśmy tam i było gotowe wesele, więc weselicho było. Mogliśmy poglądać już, jak to wszystko wygląda. Okrągłe stoły, cała ta organizacja. Była też pani młoda, która tam się szykowała, która się malowała, fryzowała i po prostu ubierała, przy okazji robiła zdjęcia, także to też jest taka fajna opcja. Bardzo fajnie to wszystko wygląda dookoła. Jest tarasik, jest miejsce do chillowania, jest miejsce do zorganizowania właśnie ślubu, uroczystości, do wietrzenia się tak zwanego. Cała ta willa jest właśnie w takim włoskim stylu, więc bardzo, bardzo nam się podobało. Więc tak naprawdę jeśli chodzi o to, to nie można się do niczego przyczepić. Na pewno można się przyczepić do ceny. Na pewno można się przyczepić do ceny i do stawek za talerzyk. Ale to no, na ten moment są to ceny powyżej, mocno powyżej 300 zł. No możecie sobie po prostu zobaczyć. Tak, w każdym razie było nas więcej par niż jedna, chyba trzy, bo były trzy pary. No i pani wszystko opowiadała, wszystko na wszystkie pytania odpowiadała. Myślę, że to jest fajna, fajna opcja, że właśnie, żeby zobaczyć taką miejscówkę w trakcie przygotowań przed ślubem, jak to wygląda tak rzeczywiście na żywo. No i później wybraliśmy się na coś do schurpania, coś do jedzenia, taki szybki, można powiedzieć, obiad. No, mieliśmy coś wymyślić, ale wybór padł oczywiście na co? Na Tutti Santi, czyli na pizzę. Na pizzę, na której też ostatnio byłam z moją siostrą, więc wybrałyśmy się na Tutti Santi i ja miałam przepyszną pizzę, która nazywa się pancetta. Bardzo, bardzo dobra, słona, pomidorowa. Więc po tej pizzy porozmawialiśmy jeszcze o tej sali, nasze wrażenia, nasze opinie, no bo siostra wzięła też właśnie mnie, wzięła moją mamę, tak żeby po prostu zebrać, skumulować te wszystkie opinie, żeby to wszystko połączyć. No i będzie miała teraz sporą myślówkę. Moja siostra planuje ślub, ale jeszcze nie wiadomo, Ślub, wesele, przyszły rok wchodzi w grę, za 2 lata wchodzi w grę. Była też para, która sobie planuje ślub na 2025, więc terminy, słuchajcie, kosmos, kosmos. I szybkie przetasowanie i lecimy dalej, bo dalej mamy, dzisiejszego dnia mamy spotkanko. Mamy spotkanko u pana Marcelka, u nowego dzieciaka w rodzinie, u nowego członka rodziny. Szwagierka urodziła drugie dziecko, więc jedziemy zobaczyć, jedziemy z prezentami na taki po prostu, można powiedzieć, zapoznanie, na zapoznanie małego nowego człowieczka, nowego członka rodziny, więc jedziemy na szybką kawkę popołudniową, więc dzisiaj dzień naprawdę pełen wrażeń, pełen wyjazdów. No, więc no, też zabieram Was ze sobą, pokazywałam Wam holik, co kupiliśmy, co dokupiliśmy i szybkie tutaj przetasowanie i lecimy. Halo, dzień dobry, witam się z wami kolejnego dnia. Wczoraj już się nie odezwałam, jakoś tak po prostu już chillowaliśmy, ale wróciliśmy po spotkaniu z maluszkiem, z uroczym, spokojniutkim maluszkiem, który cały czas śpi, który cały czas jest spokojniutki, który po prostu nawet nie kwili, naprawdę, naprawdę dziecko anioł, można powiedzieć, póki co odpukać. Więc przeuroczy, przeuroczy Marcello. Też w międzyczasie mogłyście zobaczyć, że zrobiłam pastę pomidorową, pulpę pomidorową. Taki, można powiedzieć, domowy przecier. Dużo robię zup pomidorowych, dużo robię sosów pomidorowych, czy to do jakiegoś leczo, czy do fasolki, czy po prostu do spaghetti, czy do jakichś pulpetów. Więc stwierdziłam, że z tego nadmiaru pomidorów zrobię pulpę i spasteryzuję i zostawię sobie na zimę. No póki co nie jesteśmy w stanie przejeść tych pomidorów, szczerze powiedziawszy, to ja mam troszeczkę dość. I zupy pomidorowe, i te wyroby, te obiady pomidorowe, i same pomidory do jedzenia cały czas są. A jeszcze sporo, sporo zielonych <laughs> jest na krzaczkach, także postanowiłam, że zrobię coś takiego, co będzie mi pomagało w gotowaniu zimą. Więc tak jak mogłyście zauważyć, w weekend było dużo wrażeń, dużo załatwień, dużo spotkań z rodziną. Ja uwielbiam takie weekendy, kiedy coś się dzieje. Uwielbiam takie weekendy, kiedy możemy się spotkać właśnie z Z rodziną, więc było bardzo, bardzo miło. A ja Wam obiecałam, że pokażę Wam zamówionko. Chyba tak mi się wydaje, że obiecałam Wam, że pokażę zamówionko z C&A. W sumie do mnie przybyło i zamówionko z Bonprixa. Proszę bardzo, tutaj są rzeczy z C&A. Zamówiłam sobie taką czapeczkę fioletową z myszką mini. Myślałam, że będzie bardziej taka okrągła na głowie, a jest taka bardziej kwadratowa. Taka tirówa z niej się zrobiła. No i słuchajcie, są ramoneski, są już ramoneski, jest już pierwsza kolekcja jesienna na C&A-u, więc stwierdziłam, że zamówię, zobaczę. Naprawdę mięciutka skórka, naprawdę przyjemny materiał. Tutaj takie przeszycia na rękawie, takie przeszycia, taka motocyklowa. Jedną zamówiłam taką i drugą zamówiłam taką. Ta jest taka bardziej właśnie motocyklowa, ona ma taki pasek, a ta, znaczy w sumie nie wiem, ta jest taka harleyowa, <laughs> a ta jest taka motocyklowa z tymi przeszyciami, więc mamy dwie ramoneski, do tego jeszcze czarna marynara, którą będę mierzyła właśnie, mierzymy Bonprixowym. I tutaj wielkie pudło z C&A i tak możecie zobaczyć, będą ogrodniczki, będą spodnie. To są ogrodniczki i spodnie z tego, co widzę. Zamówiłam głównie jesienną kolekcję, ale jest tutaj też Summer Vibes, taka koszulka niebieska, bardzo ładna, czarna sukienka. Ja ją nazwałam sukienką żałobną, ale jest naprawdę elegancka i naprawdę ładnie się układa. No i zwykły czarny sweterek, to jest wszystko, co mam z C&A, więc zapraszam na mierzymy. W Bonprixie zaszalałam z t-shirtami. Kupiłam po prostu partię t-shirtów dłuższych, bo stwierdziłam, że już no way, już krótkich t-shirtów nie kupię, a więc jest biały i czarny, bo tu był zestaw brzoskwiniowy i granatowy, plus jeszcze ten czarny z taką très chic, très chic. Ona tutaj ma takie diamenciki. Ja nie jestem fanką tego typu naszywek na podkoszulkach, ale bardzo spodobała mi się ta dama, więc może przeżyję po prostu te diamenciki. I biały podkoszulek z takim kamperem, z takim samochodem surferskim, można powiedzieć, doładowany ponad dach, więc właśnie mówię tak podobnie jak my jeździmy właśnie na wakacje, więc jeżeli jej nie schodzę w tym sezonie, to na pewno będzie na nowy sezon, bo szczerze powiedziawszy, to patrząc na tą pogodę, no to tak nie bardzo Nie bardzo już widzę możliwości ubierania letnich ciuszków. No i tu jest jeszcze sukienka, taka, tak wam powiem, pokażę tak, żebyście za dużo też nie zobaczyli, więc zapraszam na kolejne mierzymy z Bonprixa. No i tak wracając do tej pogody, no to tak szczerze wam powiem, aktualnie to na ten moment, kiedy nagrywam, no ta pogoda nie jest za bardzo letnia, ale nie jest też za bardzo jeszcze jesienna. Aczkolwiek już się odczuwa się, ja przynajmniej odczuwam tę jesienną aurę, która się zbliża, chłodne poranki, chłodne wieczory, już tak poważnie, naprawdę. Więc właśnie rozmawiałam dzisiaj z moją mamą i to jest ten minus wakacji we wrześniu. To jak my się w zeszłym roku wybieraliśmy na wakacje we wrześniu, no to tak naprawdę już pod koniec sierpnia, już od połowy sierpnia nikt nie myśli o wakacjach, nikt nie myśli o kupowaniu ciuszków letnich, o kupowaniu krótkich spodenek, klapeczek, bo wszyscy myślą już o przygotowaniach szkolnych, wszyscy myślą o przygotowaniach na zimę, z ciuchami bardziej już takimi cieplejszymi. No a te wakacje po prostu we wrześniu są takie bardzo, bardzo, bardzo mocno spóźnione, więc ja t-shirty to kupiłam, dlatego że ja w t-shirtach chodzę naprawdę, naprawdę długo. Ubieram jeansy, choćby nawet długie t-shirt i na to narzucam cardigan, więc ja w krótkim rękawku chodzę bardzo, bardzo długo, więc dokupiłam czegoś świeżego, co myślę, że jeszcze schodzę spokojnie do zimy. Albo i nie. Albo i nie. Skoro już mamy ostatnie, można powiedzieć, podrygi wakacji, no to tutaj warto byłoby wskoczyć jeszcze w jakieś sukienki, warto byłoby jakieś stylóweczki z sukienkami i trochę odczarować te wakacje i nadchodzącą jesień. Chociaż ja się cieszę, ja lubię zmiany w sensie w pogodzie, więc cieszę się, że będzie jakaś zmiana, że będzie można coś innego kupić, coś innego, pobuszować za innymi ciuszkami, więc to jest chyba wyjątek w tych wszystkich zmianach, których nie lubię, to zmiany pór roku akurat są w porządku. Halo, halo, dzień dobry, witam się z wami właściwie tu już wieczorową porą, właściwie nocną porą. Dzisiaj nagrywki przedłużyły się dosyć do późna, można powiedzieć. Jest chyba godzina 9, tak, już za chwilę będzie godzina 9, więc no dawno nie nagrywałam do tak późnych godzin, jakoś tak się nauczyłam w dzień nagrywać, ale całkiem przyjemnie było, już się zrobiło bardzo chłodno. Teraz te wieczory są po prostu chłodniejsze, więc jak robię jakieś mierzymy, to czekam jednak do tego wieczora, no czekam do tego chłodku, żeby wam nagrać, żeby po prostu nie opóźniać filmu, więc będą mierzymy, słuchajcie, będą mierzymy, ale to co do mnie dotarło, to co dzisiaj mierzyłam.